Na zakończenie Młodzieżowego Tygodnia Modlitwy jest Światowy Dzień Młodzieży, kiedy młodzież z Kościoła Adwentystów na całym świecie wychodziła gdzieś tam na ulicę, do różnych domów, miejsc, żeby opowiadać Ewangelię, żeby nasze działania były kazaniem, ale w tym roku trochę mniej będziemy wychodzić, ale wciąż szukamy sposobów, jakby tutaj z Ewangelią dotrzeć do kolejnych miejsc i mamy kilka sposobów, o których chcemy Wam opowiedzieć, takich propozycji, co można.
Jedną z takich propozycji jest to, że możecie u nas zamówić książki, które dostarczymy wam za darmo, po to, żebyście w ramach book crossingu dostarczyli je do specjalnych punktów, które prawdopodobnie są u was w waszym mieście i dzięki temu będziecie mogli tą książkę najpierw zarejestrować w internecie, potem dostarczyć do odpowiedniego punktu, a następnie będziecie mogli obserwować, jak ta książka wędruje do kolejnych osób, które będą również ją czytały. Możecie również te książki udostępnić w ramach działalności na O L X, napisać po prostu oddam za darmo i będziecie mogli przekazywać te książki innym ludziom. Myślę, że jest to też taka ciekawa forma i sposób, żeby popatrzeć, jak te książki wędrują dalej.
W ramach misji też mamy audiobooki, które można łatwo właśnie otworzyć z takich naszych mobilnych urządzeń i polecić też ludziom, którzy nie lubią czytać, ale łatwo mogą odsłuchać. Więc polecajcie te pozycje. Pozycje są bardzo interesujące, dotyczące stworzenia świata oraz różnych spraw związanych też z duchowością, więc będą to ciekawe pozycje.
I będzie nowy młodzieżowy audiobook specjalnie na tę okazję. A nawet przeprowadzimy specjalne szkolenie dla takich, którzy chcieliby czegoś hardkorowego spróbować, jak zostać takim mistrzem z call center, który zadzwoni na losowo wybrany numer i zaproponuje właśnie audiobooki za darmo, bo w ogóle nasze wydawnictwo ma wiele fantastycznych pozycji książkowych, ale za darmo jesteśmy gotowi przekazać kilka audiobooków. Sam będę chciał spróbować, jak to będzie.
Innym ze sposobów, który dotyczy bardziej osób w naszych zborach, to propozycja taka, żeby nauczyć seniora używać Zooma. My sobie z tym dobrze radzimy i dzięki temu możemy brać udział w tych wszystkich rzeczach, ale niektóre starsze osoby ciągle jeszcze gdzieś zostały w tyle i nie mogą brać udziału w tych wszystkich spotkaniach czy, czy innych rzeczach, które się tutaj dzieją, więc możecie skontaktować się ze swoim diakonem, z diakonem waszego zboru i zapytać go o takie starsze osoby, które być może będą chętne, żebyście pomogły im, pomogli im jakoś tak się zaangażować w to. Możecie też pobrać taką ulotkę i rozdać ją, wydrukować, na której będziemy oferowali swoją pomoc jako adwentyści ludziom z naszego sąsiedztwa, naszym sąsiadom.
Możecie tam zaoferować im różną pomoc, dać jakiś kontakt do siebie i w ten sposób też pomóc komuś po prostu w najbliższej okolicy.
Super. Jak spotkać adwentystę i żeby były dobre wrażenia. Bardzo fajne pomysły, a jeszcze wy pewnie kilka macie i jeszcze można je dorzucić, pomożemy zrealizować. No niech się coś tam dzieje, nawet jak takie są dziwne okoliczności, to spokojnie będzie gorzej, więc korzystajmy z wciąż dobrych czasów. Niech Ewangelia będzie głoszona, a Pan Bóg będzie nam błogosławił. To w kontakcie jesteśmy i do zobaczenia. Na razie.
Cześć.